Skończyliśmy pracować nad kibelkiem. W dzisiejszym odcinku chciałem pokazać Wam, jak on wygląda i ile mnie to kosztowało. Więc tak, udało się nam zrobić te drzwi. I tutaj kłódeczka, tutaj wewnątrz jest haczyk. Można się zamknąć od środka. Udało mi się zdobyć materiał na dach. To przykręciłem go dzisiaj. Przywiozłem też beczkę. Beczka chyba 100 litrów ma. Niby 100 litrów. I udało mi się tutaj zamocować. Wsadziłem, podparłem deseczką i w środku jest elegancko. Pokażę Wam zaraz. Tutaj taka kłódeczka, żeby to zamknąć. Otwieramy i tak to wygląda. Tutaj miałem nic nie bić, ale znalazłem taką fajną płytę i pomyślałem, że ją przybiję. Trzy deseczki. <clears throat> Tak jak mówię, jest tutaj lekko podniesiona ta beczka. Myślę, że się sprawdzi. Deska już jedzie. Deska powinna być dzisiaj do odbioru, także ją zamontuję następnym razem, jak przyjadę. Co tu jeszcze? Podbiłem jeszcze tutaj deseczkami, żeby może mniej padało. Zobaczymy, jak to będzie. Ta płyta oczywiście na dach, na ten daszek to ona się średnio nadaje, ale była za darmo, więc ją wziąłem i być może jak tam kupię folię, to ją podbiję folią od góry, żeby trochę ją zabezpieczyć. Mam nadzieję, że nie będzie mocno padało. Wchodzimy, tutaj mamy ten haczyk, cyk, jest zamknięte. Cyk, otwieramy, także super. A tu zrobiłem takie zabezpieczenie, żeby te drzwi nie wywalało do tyłu, bo one się mocno otwierały na wietrze. Także to wygląda tak. Mam nadzieję, że to wytrzyma, to i tak będzie zamykane, więc jest tylko tak, kłódeczka i można tak zostawić albo zamknąć. No i teraz powiem Wam, ile on kosztował, bo spisywałem sobie koszta tego kibelka, więc zasadniczo to było tak. Mam nadzieję, że będzie coś widać. Ale cały kibelek wyszedł 353 zł i w to już wliczyłem kuriera, który musiał mi przysłać deskę, którą będę odbierał, który przysłał beczkę i który przysłał coś jeszcze. No i narzędzia, które tam potrzebowałem. Tak. Trociny będę miał za darmo prawdopodobnie, chociaż nie wiem, ale najprawdopodobniej tak, więc ich tutaj jeszcze nie policzyłem. <clears throat> Ale to będą raczej jakieś groszowe sprawy, żeby tam worek trocin załatwić. No, więc tak, to co musiałem kupić na ten kibelek, to najważniejsze to było drewno. Za drewno dałem 202 zł.
Musiałem, i tego drewna mi zostało, pokażę wam jeszcze tam trochę go zostało. Wkręty to groszowe sprawy, one chyba tam ze 12 albo 15 zł za opakowanie wkrętów 300 sztuk 45 mm i użyłem jeszcze i 70 mm, tych jest 250 sztuk. No i ich jeszcze sporo zostało, bo te praktycznie mi się tylko przydały na bicie konstrukcji tu na samym dole tych kantówek. No i kantówek ze sobą tych pionowych. A tych poszło całkiem sporo, bo używałem ich do wszystkiego innego, żeby kręcić deski do tych kantówek. Więc tych poszło całkiem sporo, ale nadal dużo ich jeszcze się ostało. Takich rzeczy jak piłka, czy tam metrówka, czy wkrętarka to nie liczę, bo i tak to trzeba kupić na budowę domu. Więc tak czy siak musicie to kupić. Beczka kosztowała 94 zł plus przesyłka. I tutaj żałuję, że gdzieś tam na OLX-ie nie poszukałem bardziej, bo widziałem, że 80 litrów można było kupić za 50 zł, więc tu można było jeszcze zejść i by było tam, kosztowałoby raptem 300 zł to wszystko. No ale ja kupiłem tą nową beczkę, trudno, już jest. Co tam jeszcze? Zawiasy. Zawiasy kosztowały 16-17 zł. Potrzebowałem jeszcze kłódkę. Kłódka 7,60 i haczyk od środka 2,30, a ten od zewnątrz na kłódkę to zamknięcie kosztowało 4,65, więc to tanie rzeczy były. Bloczki udało mi się załatwić od sąsiada za darmo. 4 bloczki, żeby to posadowić, i pręty kupiłem. Dwa pręty są tam w środku, żeby ten kibelek się trzymał i żeby go nie wywiało. No to za te pręty to jakieś 6 zł mnie kosztowały. I podobnie w Castoramie chyba albo w Leroy kupicie w podobnej cenie. No i co? I to by było wszystko, tak mi się wydaje. Deska sedesowa 20 zł plus przesyłka. No, ale to już policzyłem tą przesyłkę, więc mówię 350 zł i taki kibelek macie zrobiony. No 2 dni pracy, tak? Ja 2 dni pracy tutaj z Klaudią spędziłem praktycznie. Ale mówię, my nie mieliśmy styczności za bardzo z takim skręcaniem takich kibelków, więc dla nas to też dłużej i piłą ręczną, to wiadomo, to będzie dłużej. No, ale taki kibelek z cieńszych materiałów dostaniecie w Castoramie albo w Leroy za 530 zł, a i tak będziecie musieli mieć jeszcze beczkę dokupić, więc i tak będzie trzeba od 50 do 100 zł jeszcze wydać. No a tu za połowę ceny praktycznie macie taki kibelek <clears throat> i można go z powodzeniem będzie go można wykorzystać i mam nadzieję, że się nie rozpadnie <laughs> do końca budowy. Wygląda solidnie. I taki też mam nadzieję, że jest. Mówię, jeszcze tylko u góry podbiję folią ten daszek, żeby się nie zniszczył za szybko. Być może to jakoś podmalujemy troszkę, żeby to się trochę dłużej utrzymało, ale zobaczymy, jak to będzie, bo nie wiem, czy to trzeba przeszlifować, coś przetrzeć, czy można od razu malować. Jak wiecie, to możecie dać znać. Ja się jeszcze tym nie interesowałem. No, kibelek trochę z tej strony widać, że ucieka w lewo, ale to nic nie szkodzi, bo on jest całkiem stabilny mimo wszystko i taki zostanie. No. Na razie beczka czysta w środku. Mam nadzieję, że nikt jej nie połasi się na nią. No, bo szkoda by było. No i tak. I tyle z tej z budowy kibelka. Myślę, że ten etap można już zamknąć. Nie będę pokazywał, jak będę deskę montował, bo to żadna filozofia. Będzie trzeba przewiercić deskę z tyłu i zamocować deskę tak jak normalną deskę się montuje do kibelka normalnego, do sedesu. No. To tyle chyba na dzisiaj. No, a zostało, tak jak widać tutaj jeszcze kantóweczka 10 na 5, 4 na 6 i trochę desek, także będzie można to wykorzystać na coś. No, czyli nawet jak tak liczyć, to troszkę mniej niż te 350 zł, bo troszkę tego materiału jeszcze zostało. No. Dobra, to tyle na dzisiaj. Dzięki i do zobaczenia.